Gabrysia Tyńska, Bursztyn. Pomimo tego, że od zakończenia wojny minęło już wiele lat, Skoryna doskonale wszystko pamiętał. Złocisty piasek, kojący szum bałtyckich fal, krwawy blask wschodzącego lub zachodzącego słońca, krzyki mew. Gdy ponownie pojawił się na kołobrzeskiej plaży, przez długą chwilę po prostu stał nad brzegiem i wspominał tamte lata walk o miasto. Pogoda akurat nie sprzyjała. Sierpień był wyjątkowo pochmurny i chłodny, więc stał na teraz plaży całkiem sam. Nie do końca był pewien, czy dobrze robi, wychodząc naprzeciw wspomnieniom z rodzinnych stron, które odcisnęły na nim swoje piętno. Tyle przelanej na piasku krwi, tyle dni pełnych lęku oraz niepewności. I chociaż dotarł już do jesieni swojego życia, wciąż nie mógł w pełni ich zaakceptować, szczególnie gdy nawiedzały go nocami. Dodatkowo w ostatnich dniach wojny zgubił na plaży coś cennego, wiążącego się z jego odległymi wspomnieniami z dziecięcych lat, które zwodnicza pamięć zaczynała już zacierać. Kiedy tak stał, wsłuchany w spokojne morze, czuł, jak powoli spływa na niego spokój. Przeszłości nie można zmienić. Czy to należy do pana? Rozległ się tuż obok niego dziecięcy głosik. Skoryna opuścił nieco głowę i zobaczył przed sobą małego chłopca. Ach, piękna młodość! Kiedy on był w jego wieku, pędził bezpieczne życie z trojgiem rodzeństwa pod czujnym okiem rodziców. Nie znał wtedy znaczenia zabijać, nie wiedział, ile naboi można wystrzelić za jednym razem z karabinu maszynowego, nie zdawał sobie sprawy z wagi słowa ojczyzna. Ile by dał za ponowne przeżycie słodkiego, niezmąconego niczym dzieciństwa. Dopiero w ostatniej chwili jego podstarzałe już oczy zobaczyły jakiś błysk w wyciągniętych ku niemu rączkach. Przypatrzył się bliżej i dostrzegł go. Wyjątkowo duży kawał prawdziwego bursztynu z zatopionym wewnątrz chrząszczem, który wisiał na przetartym już, przeżartym przez sól rzemieniu. Widok ten sprawił, że Skoryna w jednej chwili miał ochotę porwać chłopca w ramiona i zawołać tak, ależ tak! Nagle przypomniał sobie wszystko. Kiedy miał może 9 lat, podczas zabawy z rodzeństwem w parku, przypadkiem znalazł na jednej z sosen właśnie taki bursztyn. Ojciec pochwalił go i wymyślił, że zrobi mu z niego wisiorek.
Pomysł bardzo się małemu Skorynie spodobał, a kilka wieczorów później, oczarowany pięknym znaleziskiem na szyi, pilnie słuchał ojcowskich słów. Jak już wiesz, Antosiu, to jest bursztyn. Musisz jednak wiedzieć również o tym, że jest on nazywany złotem Bałtyku. To również nasze rodzime, piękne i cenne bogactwo. Dbaj o niego jak o własną rodzinę. Kilka lat później przyszli Niemcy i gwałtem odebrali Skorynie wszystko, dom oraz rodzinę. Tylko jemu jednemu udało się przeżyć niemiecką napaść, gdy ukryto go w szafie na strychu, gdzie siedział jak mysz, ściskając podarunek od ojca, którego już nigdy nie zobaczył żywego. Wisiorek towarzyszył mu wszędzie, do czasu, aż z poczucia patriotycznego obowiązku nie zaciągnął się do wojska i trafił na front. Nieustannie, kiedy na niego patrzył, przypominało mu się ciepło domowego ogniska, troskliwa matka i ojciec oraz radość, jaką czuł, będąc wśród swoich. Nocami kamień błyszczał wśród nikłego blasku świec czy starych lamp, niby jego własna szczęśliwa gwiazda. Razem z jego zaginięciem życie Skoryny potoczyło się źle. Ileż cierpienia przyniosła mu ta przeklęta wojna, aż nie zatoczyła koła. Właśnie na tej samej plaży zgubił cenną pamiątkę i też tutaj ją odzyskał. W końcu otrząsnął się, uśmiechając do nieznajomego chłopca. Owszem, był dla mnie bardzo ważny, odpowiedział grzecznie, po czym drżącymi z emocji dłońmi odebrał od niego przedmiot, a w jego oczach zalśniły łzy. Bardzo ci dziękuję, młodzieńcze. Malec przytaknął, zadowolony z siebie, a on ukradkiem otarł nagle wilgotne policzki. A czy wiesz, co takiego znalazłeś? Bursztyn, padła od razu odpowiedź. Wiem, że używa się go do ozdabiania biżuterii i leczenia chorób, a kiedyś nim handlowano. To nasze polskie złoto. Mężczyzna zamyślił się. Dla niego ten kamień to coś dużo bardziej cennego, symbol czasów, kiedy czuł się bezpieczny. Gdzie mieszkasz? Zapytał po chwili ciszy, patrząc na ciemniejące powoli niebo. Twoja mama pewnie zaczyna się martwić. To niedaleko, prawie przy samej plaży. Sam wrócę, proszę pana. Nawet nie próbuj, odrzekł staruszek, grożąc mu palcem. Jako były żołnierz czuję się zobowiązany, aby cię odprowadzić. Wiele lat temu chroniłem takie dzieci jak ty, aby nigdzie samotnie nie szły. Ojej, był pan żołnierzem, jeździł czołgiem i strzelał z prawdziwego karabinu? Zapytał chłopiec, a jego oczy zrobiły się okrągłe jak spodki. Też chcę!
Skoryna tylko dobrotliwie się uśmiechnął, chwycił go za rączkę i ruszyli brzegiem plaży w kierunku najbliższych domostw. Gdyby tylko mały wiedział, że to wcale nie jest takie proste. Bycie żołnierzem nie jest takie łatwe, jak się wydaje. To duża odpowiedzialność, wymagająca ogromnej odwagi i bohaterstwa. Nie wiem, czy nie wystraszyłby się huku pocisków. Wcale nie, niczego się nie boję, odparł z zapałem chłopczyk. Na te słowa mężczyzna roześmiał się, przystanął i wyjął z plecaka zasłużoną żołnierską czapkę, po czym założył mu ją na głowę. Następnie zmierzył go wzrokiem i ocenił. No nie wiem, musiałbyś jeszcze trochę urosnąć. Urosnę, zobaczy pan, zawołało z entuzjazmem dziecko, aż podskakując. Skoryna westchnął, a po dłuższej chwili dotarli przed dom chłopca. Weteran miał okazję zamienić słowo z jego matką, a nawet skorzystał z zaproszenia na herbatę. Będąc już w środku, kiedy siedział nad parującym kubkiem, usłyszał za oknem szum deszczu. Zapatrzył się w nie, w jednej ręce trzymając czapkę, a z drugiej nadal zwisał mu rzemyk z rodzinną pamiątką. Ścisnął go, wspominając tamten wieczór z ojcem, a po jego twarzy popłynęły łzy wzruszenia. Nie może zapomnieć, czym dla niego jest bursztyn.